To był dwudziestego szóstego kwiecień dwa tysiące piętnastego roku, kiedy to BarT dostał informację od swojego brata, który wyjechał w Bieszczady, że dzwonił do niego, że coś dziwnego się dzieje koło domu. BarT przyjechał do domu i poszedł sobie poleżeć.
O kurczę, szefie, słyszysz te jakieś dziwne dźwięki na zewnątrz?
Pomocy, utknąłem za kanapą.
Chodź, sprawdzimy, co to.
Dobra. Ej, bo ja serio utknąłem. No dobra, niewa- nieważne.
Wszystko tutaj jest normalnie. U F O! U F O!
O nie, jakiś down. Tylko nie down.
Witaj, e, witaj u, ufolutku. E,
Gada we mnie. Ja, nie, ja, ja... Nie, rage quit, rage quit, rage quit. Gdzie tu jest to?
Jak widzicie, ten ufoludek nie chciał z nami zawrzeć pokoju i musiał mnie niestety zabić. E, ponieważ był bardzo niedobrym ufoludkiem.
Czekaj, schowam się przed tym ufolutkiem.
Myślę- Myślę, że, że szef sobie z nim poradzi. Tuduś tak nie. No. Eee,
Teraz mnie nie znajdzie.
Szybko! Schowam się w domu! Pewnie mnie, mnie nie znajdzie, bo jest ślepy.
Ej, mnie za tej kanapy.
Nie, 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 nie.
Czekaj chwilę.
Nie, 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 na, nie, nie, na, nie. Na, nie, na, nie, nie, na, nie, nie, na, na. Na, na, nie, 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 na, na, nie, nie, nie. Nie ma nikogo, wracamy do domu.
Ale mnie... <laughs> Zabieraj te jaja z mojej twarzy.
Auta z nieba, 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 auta z nieba.
Siemanko, z tej strony BarT, a dzisiaj ze mną y, jest Duduś i Viper.
Siema.
Elo?
I dzisiaj y, nagra nagraliśmy kolejny odcinek z serii y, Bracia na serwerze BestPlay, y, więc to niestety już koniec. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, siemanko.
Cześć.
Hold up.
Swirl.